Cześć! W ABC Świeżaka pokazuję Wam dzisiaj, co zabieram na wyjazd rowerowy. Zamiast kupować dedykowaną torbę za 500 zł, kupiłem sobie taką oto skrzyneczkę narzędziową za niecałą stówkę. Mieści wszystko, co potrzebuję: ochraniacze, ciuchy, buty. A także przydaje się na parkingu, gdy mogę się przebrać po prostu. Zobaczmy, co mam w środku. W górnej części ochraniacze. Spodenki z ochraniaczami na biodra i uda. Bardzo przydatna rzecz. Oczywiście moja ulubiona marka Dit. Bazer, również i ta. Zachowałem sobie mój artefakt, moja krew z mojego najpoważniejszego wypadku do tej pory. Rękawiczki, 3 sztuki. Ochraniacze na kolana. Jestem po operacji kolana, więc ochraniacze na kolana stanowią dla mnie priorytet. Zaraz po kasku. I coś, co wymyśliłem stosunkowo niedawno, czyli najprostsze plastikowe ochraniacze na piszczel, dedykowane dla piłkarzy, ale jak widać do rowerów również się sprawdzają. Zapasowe gogle, przyciemniane gogle na słoneczną pogodę, dedykowane spodnie na rower. Druga para to jest spodnie z AliExpress. Pewnie z tej samej fabryki co oryginały, ale kosztują ułamek tej ceny. Kolekcja bluz, dwie pary butów dedykowane typowo na rower.